Gdzie pobiegli?
Tam jest.
Dobra, widzę, czekaj. Kurde.
On strzelał.
Czekaj, niech... Będę strzelał ze snajperki do niego. Strzelę w niego. Nie wychylaj, nie wychylaj.
No spróbujcie no, kładź, możesz trafić, to strzel.
Dostał. Dostał. Dostał, jest obity.
Mhm. Tak dostał się.
I jak? Dostał? Mam granaty. Można go wywalić stamtąd.
W budynku jest?
No.
To rzucaj granatami tam do środka. No pewnie, że tak.
Wchodzę.
Chodź.
Nie wchodź, bo granat cię rozpierdoli cię.
Ale ja nie wiem, gdzie on jest. Dobra, weź tamtego, ja walę tego zombiaka.
Dobra, spieprzaj, spieprzaj.
Jebane kurwa zombie.
Wrzucamy kolejnego.
Poczekaj, kuźwa, zombiakami walczy, a ten Polas kuźwa maci.
Dobra. Okej. Słuchaj, robimy to. Dobra, no to rozdupcamy i
Oni w budynku są?
Jeden jest chyba, ja nie wiem, gdzie on jest, ty, on rzuca, ty.
poszedł granat.
Otwórzcie tak drzwi, żeby nie było widać was, żebyś nie był na vis-a-vis drzwi i niech drugi rzuci granat do środka.
No właśnie rzucił.
Ale nie, to jest... Czy ty rozumiesz, że on jest w tym więzieniu?
A, w więzieniu, okej.
To jest...
No tak.
Słuchaj, wrzucę tam granat wyżej. Ale musimy być gotowi do ucieczki.
To ja nigdzie nic nie uciekam, kuźwa.
No to jak rzucę granat, to co? Jak nie trafię? To ty rzucaj granat.
Weź ten, weź zamknij tutaj, kuźwa, ten. Masz wytrych? Zamknij te drzwi, żeby nas nikt nie, kurde, nie przypadkiem z tyłu nie zszedł. Słyszysz mnie?
Okej. To. Dobra. Ale chłop jest bezbronny. Pewnie.
Tak, albo się wylogował.
Mógł się wylogować, pewnie z pizdy kurwa strzelił. Ale wiecie, to nie zawsze, że nie znaczy, że się wylogował, nie?
No ja wiem.
To wrzucam na górę granat.
Na dole go nie ma,
No wrzuć, jak co ci szkodzi, kurwa.
czyli musi być.
To ty mnie osłoniaj. Ja jestem chyba. To ty biegałeś, słyszałem podwójne bieganie. Czyli jest tam. Czekaj, ten granat wziąć, Jezu, ale się boję. Otworzysz drzwi, żebyśmy mogli wybiec, jakby co?
Kurde. Kurde. Tak, tutaj ktoś będzie, tak?
No to gdzie chcesz uciec? No dobra. To otworzy się to. Tutaj się wybiegł. Poszedł. Wchodzić można. To wchodzimy, nie?
Wchodź, tylko uważaj, żebyś w plecy nie dostał.
Starajcie się być cały czas w ruchu, panowie.
Czysto. Dobra, otwieram. Jest tam, słuchaj.
Słyszę, jak ktoś strzela.
Osłaniaj, osłaniaj mnie, okej?
Czekaj, poczekaj, poczekaj.
Jesteś wcelowany w drzwi.
No.
Chyba słyszę, jak strzelacie. No chyba słyszę, jak napierdalacie, albo z lotniska coś.
No, zamknął, zamknął. Poczekaj, ja zrobię.
Wrzucę tam granat.
No właśnie, też chciałem to zrobić.
No to otwórz drzwi szybko, naprawdę.
Poczekaj.
Tu już miej kwadrat na ten przeszykowany. Tak, żeby tylko rzucić, nie jak on już ten.
Otwarty granat mam. Jest wrzucony.
Zawleczkę wyjąłeś?
Tak. Huknął. Krwawie.
No to się...
Musiał zginąć.
Co,
Ty.
Jak?
ty dostałeś od swojego granatu?
Nie, ty nie ma go tu w ogóle. On musiał wylecieć.
Cholera, no jak to, no?
No mówię ci, wyleciał, nie? Gdzieś rzucił granat, to wyleciał.
A, granat go wypierdolił.
No to wychodzimy. O Jezu, drzwi wytrychem zamknięte.
To sprawdzajcie na zewnątrz.
Poczekaj chwilę.
Oh, ty, on mi plejta nawet nie uszkodził.
No pewnie leży tutaj.
Gdzie?
Na zewnątrz?
No chyba, bo on plecak ma taki czarny.
No to tato on.
Chyba.
To czekaj, sobie naprawię szybko spodenki.
No to weź go dobij tam. Czy mogłeś go dobić przez okno?
Ta.
Dobra, otwieraj.
No jak on leży, to już kurwa leży na plecach, to już jest martwy.
Na brzuchu. Na brzuchu leży.
Otwieraj.
No to sprawdź, bo na brzuchu może być nieprzytomny.
To gdzie on jest?
Mi się wydaje, że to on. Ja nie wiem, czy to na pewno on.
To on jest. To jest on. Jak chuj, to on jest.
Dobra, na razie może do niego nie, na razie to może do niego nie podchodźcie, może żeby tam kurwa nie było ich dwóch.
Wybiega. Dobiję go.
Dobra.
O chłopie. Uuu.
Ale co to w końcu, żeście go porobili granatami?
Ta.
Zajebiście. Ale gościu musi być wkurwiony.
<laughs> Co on ma? Gotowany tłuszcz. Dawaj, wchodź z tym plecakiem do środka.
Nie bierz tego tłuszczu, stary, bo to może być ludzki tłuszcz.
No.
Dobra, to chodź tutaj. Ale ładnie, no i teraz macie chrzest bojowy mój, kurde. Jednak zdałem test. <laughs> I to nawet nieźle. Przyznaj mi rację.
O, widzisz, i tego potrzebowałem.
Co?
Wiesz co miał?
Hmm? Magazynek do 101.
Nie.
O, miał amunicję do mojego VSD. Ale dostał z VSD raz, mi się wydaje.
Trzymadło na noktowizora.
No.
O, boczek w puszce mój jest.
A sobie wiesz. O, i teraz mam, kurde, ładnie noktowizorek. No, tu nic więcej nie ma ciekawego. Klucze do... O, kluczyki do kajdanek.
Takie strzelaniny mogę mieć, które będę wygrywał cały czas.
No Demezis, kurwa, spisałeś się na medal, kurwa.
Granatami go zarąbałem, ale przyznaj jeszcze rację mi, dostał z VSD. Dostał.
Nie wiem, dostał.
Vienio, przyznaj.
Nie wiem, czy dostał.
To naciśnij sobie szerkę i nagraj plik wideo. Sobie potem obejrzysz.
A ja nie miałem włączonego nic, więc nie wiem, czy się nagrało nawet.
Konsola cały czas ci nagrywa, mordo.
I co mam kliknąć?
Kwadrat. I to masz, zapisz plik wideo masz.
Share klikam.
Mhm.
I co? Który teraz?
No nie wiem, co tam ci wyświetla się.
Klip wideo?
Klip wideo, tak.
Klip wideo mam kliknąć? Dobra.
Wzmacniana. Cała poszła się walić.
Czekaj.
PlayStation.